Como primavera despiertas a la flor, como melodías que llenan de valor. Vives en mí, estoy en ti. Como esa lluvia que moja el corazón, como un poema que nunca se escribió. Vives en mí.
Nie może nam pani zabronić wzięcia udziału w konkursie.
Nie.
Tego nie powiedziałam. Mówię tylko, że wasz poziom jest niewystarczający.
Właśnie dlatego trenujemy.
Ach, ta naiwność, piękna cecha, a tak mało użyteczna. A jeżeli na poważnie podchodzicie do wrotkarstwa, nie powinniście się zadowalać kilkoma godzinami treningu. Do tego potrzeba dyscypliny, poświęceń, wielu wyrzeczeń.
Chwila, czyli jeśli będziemy ciężko trenować, to damy radę wystąpić?
Nie. Ale jeśli chcesz się łudzić, bardzo proszę.
Ale czemu?
Bo nie wierzę w cuda. Słuchaj, to jest wyjątkowo proste równanie matematyczne. Tutaj mnóstwo pracy. Tutaj bardzo mało czasu. Tak? Wasz wynik zawsze będzie na minusie.
A ja myślę, że jak na razie idzie nam całkiem nieźle.
Pozwalam wam kontynuować tylko i wyłącznie dlatego, że jeśli poddacie się teraz, to będzie wstyd dla Jam and Roller. Ale kiedy to ja zacznę was trenować, bardzo wiele się tutaj pozmienia.
Nie słuchaj jej. Będzie dobrze, tak? Nikt nie wie więcej o wrotkach niż ja. Jak mnie zwą?
Król Paw.
Król wrotkowiska. To też już powinnaś wiedzieć.
Mateo, słuchaj, a może Juliana ma rację. Musimy ciężko trenować, bo dużo nam brakuje.
Hej, razem zawsze jakoś dajemy radę. Dlaczego tym razem miałoby być inaczej? Trenujmy.
Dobrze, musimy trenować tak długo, aż nam wyjdzie.
Dobra, jedziemy.
Jasne. Słuchajcie wszyscy, ta próba jest bardzo ważna. Musimy się skoncentrować i postarać, by wyszło nam jak najlepiej.
Tak, trzeba do tego założyć jakieś wygodne ciuchy. Tak, ale nadal wyglądać stylowo, tak?
Tak, bo musimy pokazać Julianie i całemu światu, że jesteśmy w stanie to zrobić. Że stać nas na spełnienie naszych marzeń.
Dobrze, Luna. Słyszeliście to? Jeśli tylko będziemy trzymać się razem, wszystko będzie możliwe. No to na trzy. Jam and Roller. Raz, dwa, trzy!
Jam and Roller!
Woo! <laughs>
Luna, w porządku?
Nie.
Co jest?
Nie, Simon, zapomniałam wisiorka. Muszę po niego wrócić.
Tylko spokojnie, Luna, dasz sobie radę, obiecuję ci to, okej? Musisz zaufać sobie i drużynie.
Dzięki. Co ja bym bez ciebie zrobiła?
A ja bez ciebie, panienko.
Masz tremę?
Nie, nie, ale mam milion nieodebranych połączeń od ojca i Fer. Mam dosyć tego.
Powodzenia.
Królu Pawiu, dzięki.
Za?
Za to, że wróciłeś. Wiem, że masz na głowie o wiele ważniejsze rzeczy, ale jesteś nam bardzo potrzebny.
Cześć wszystkim. Hej, kochanie, co tam?
Hej, nie wiedziałem, że przyjdziesz.
Dzwoniłam 1000 razy, spójrz na komórkę. To co, idziemy na trening?
Nie, chodź. Teraz nie mogę, mówiłem ci.
<laughs> Tak, bo ostatnio na nic nie masz czasu, ale dla Luny już tak.
Słuchaj, już ci to tłumaczyłem. Mamy próbę generalną przed konkursem, więc pogadamy później, okej?
Sigue girando el mundo,
pero que estemos juntos ya no es casualidad. Oh, oh.
Tenemos tanta historia que todavía está muy
lejos de terminar.
Y cuando el miedo estaba por llegar, siempre juntos. En las batallas que tuvimos que dar, siempre juntos. Son nuestros sueños la luz de la verdad. Es nuestra voz la que mueve al mundo. Es mágico porque estamos todos juntos. Late más fuerte en nuestros corazones. Siempre juntos.